Kosmiczny odkurzacz?
Gotowe.
O kurczę. Możecie puścić jeszcze raz?
Co?
A, słyszałem, że weszliście. Jak zauważyliście, znajomość dźwięków z gier może być bardzo przydatna. Było blisko, <laughs> ale jak wy znacie dźwięki z gier i jak znają je moi koledzy z To Znowu Oni. Dzisiaj nasi zawodnicy zmierzą się w konkursie poznawania gier po dźwiękach. Kto będzie najlepszy? Poznajmy naszych zawodników.
Czuję się bardzo dobrze ze zgadywaniem dźwięków, ponieważ jeśli chodzi o dźwięki, jestem jak Ferengi. To jest nawiązanie do serialu Star Trek. Jest tam rasa obcych, którzy mają bardzo duże uszy i właśnie tak chciałem zażartować.
Aha, fajnie. Brzmi jak muzyka z Kangur Kakao. Śni mi się po nocach. Czy jestem dobry w rozpoznawaniu, to zaraz się okaże, ale generalnie uwielbiam dźwięki z gier. Dla mnie to jest niesamowite, że już sam dźwięk z gry jest ci w stanie przywołać jakieś wspomnienia. To jest jak, jak zapach wręcz. No super. Kocham.
Ale chyba sobie ściszyłem słuchawki. Moment.
Znaczną część mojej growej kariery spędziłem na przykład w Tibii, która nie ma w ogóle <laughs> dźwięków, więc...
Przed nami trzy rundy, z czego w pierwszej rundzie czeka nas sześć prostych albo relatywnie prostych pytań. Biorąc pod uwagę łatwość tych pytań, za każdą odpowiedź bez podpowiedzi można otrzymać dwa punkty, natomiast z podpowiedzią punkt jeden. Kto poradzi sobie najlepiej?
Czy mogę, mogę poprosić jeszcze raz?
Dobra, to jest dźwięk z... No to w temacie bardzo.
Jak się zamyka oczy, to się inne zmysły. I jeszcze oddychanie, jak się wyłączy.
To jest dźwięk śmierci z gry Elden Ring.
Elden Ring.
Dobrze, dobrze.
Słyszałem go zbyt wiele razy.
To brzmi jak coś z Soulsów? Odgłos yy, śmierci Soulsów? Yes! Yes! Jedyne, co musiałem odpowiedzieć, resztę już się nie boję.
Gotowe.
O kurczę.
Gotowe.
To jakiś Hearthstone, czy co to jakiś...
Ja rzadko gram z polskimi wersjami językowymi. Możecie puścić jeszcze raz?
Gotowe.
Hearthstone.
Chyba to jest Hearthstone, ta komiksowa, komiksowy głos, taki kreskówkowy głos.
Gotowe.
Ja wiem, że to jest jakaś kultowa gra, to brzmi, jakbyś jakiś crafting robił. Tylko nie mówcie mi, że Kangurek Kao.
Nie, to by było po włosku.
No właśnie, bo ja gram po włosku w Kangur Kakao.
I to uderzenie to jest jakieś rzucenie karty czy coś?
Rzucenie karty.
Okej, dobra.
Okej, dobrze.
To ja poproszę, poproszę jakąś podpowiedź.
Nie, nie jesteś gotowy na tyle kart.
Na tyle kart. Hearthstone?
Gotowe.
Hearthstone.
<laughs> Oczywiście.
Ponoć miałeś być cienki w tym.
Mój słuch jest y, nieskażony jeszcze.
Okej. Okay. Crysis.
To jest jakaś moba chyba. Albo, albo jakiś Warcraft?
No to, to łatwe, to Crysis.
Nie wiem. Proszę o podpowiedź.
Ten pancerz nie uratuje cię przed spaleniem kompa.
Czy to jest jakiś... To jest Warcraft?
Nie. Słyszysz mnie?
Halo? Słychać.
Słyszysz mnie?
Nie wiem.
O nie! To jest Crysis.
A, ja nie grałem w Crysisa.
O.
Crysis, maksymalna siła. Grało się, tak. Grałem na ultra i dźwięki też miałem na sto procent. Jakieś zwierzę idzie.
Ale mam problem, bo znam ten dźwięk.
Pierwsza myśl to God of War albo Star Wars Jedi jakiś, z, jakiś takie, tam były takie, takie potwory.
<laughs> Jezu, ale zgłupiałem. Ale mi głupio, że nie wiem, a powinienem wiedzieć.
Teraz już zacznę analizować tło, żeby odkryć, w jakim to było miejscu. Hmm. Y, mam mam nowe skojarzenie. Bioshock? Big Daddy?
Bioshock. A, coś tam ta gra. <laughs>
Dobrze, tak.
Wow.
Dobra, będę musiał wziąć podpowiedź jakąś.
Psychotata.
Eee, okej, Bioshock.
Tak.
A ja grałem niedawno w Bioshocka, więc wiedziałem, że znam ten dźwięk.
Kosmiczny odkurzacz?
Okej, to brzmi bardzo jak taki Star Wars, Star Warsowy e, sound design.
Pierwsze skojarzenie to jakieś Gwiezdne Wojny.
Brzmi jak e, dźwięki TIE Fightera.
O kurde, nie wiem, to było dziwne doświadczenie. <laughs> Jakaś wyścigówka?
A drugie skojarzenie No Man's Sky.
Dobra, zmieniam zdanie, to po prostu brzmi jak latanie statkiem, ale niekoniecznie jak Star Wars. Strzelam, yy, że to będzie No Man's Sky.
Grałem w tą grę sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt godzin. Powinienem zacząć się pocić, myśląc o tym, yy, że mojej bazy nie dokończyłem nigdy. Nie wiem, to strzelam No Man's Sky, bo, bo chyba to nie były Gwiezdne Wojny.
Proszę y, o podpowiedź.
Pilocie, załóż krawat.
Co? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
To był Star Wars Squadrons. To był Star Wars Squadrons.
Ja bym powiedział, że TIE Fighter, albo bym powiedział w ogóle, że Jedi Fallen Order.
To było oczywiste i w sumie, w sumie powinienem za tym iść.
To jest dźwięk TIE Fightera.
A, okej.
Spoko, Adam, ja to wydedukowałem, a potem i tak powiedziałem No Man's Sky.
Ja też, ja też, ja też. Już po tym wiatrze rozpoznałem. Nie, tak naprawdę to nie. E, no to jest jakaś gra o lutowaniu. Diablo?
Słychać ten y, bardzo niską jakość nagranego głosu człowieka. E, moje, moje ulubione. Eh, eh.
Kurde, coś mi to mówi, ale nie wiem, co to jest.
Gra z lat dziewięćdziesiątych albo gra stylizowana na lata dziewięćdziesiąte. Chyba nie znam tej gry.
Tak monetki się zjeżdżają do postaci, tak psiu, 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 psiu. Kurde, czy w Diablo tak jest? No nie wiem, będę strzelał, że Diablo, żeby nie przedłużać.
Dobra, pod, podpowiedź.
Monety, które są klockami.
<gasps> A, bo to klocki. To nie było złoto, to były klocki. Kurwa.
Okej, czyli jakaś gra Lego.
Nie pamiętam nawet tytułów Lego.
Nie dzieje się tam też nic w tle, oprócz tego, że słychać jakiś wiatr.
Nie wiem, Lego y, batmańskie, prawda?
Strzelam, że to będzie Lego Władca Pierścieni.
To jest Lego Władca Pierścieni.
O, idealnie.
Może być, może być. Zdobyty obiektyw. Pierwsza runda została zakończona.
Dźwięki prawdopodobnie nie były aż tak trudne.
Moje wrażenia były bardzo pozytywne, szczególnie fakt, że jestem w stanie usłyszeć dźwięk z gry, którą znam doskonale, a i tak na pierwszy rzut oka, ucha nie wiedzieć, co to jest za gra.
Są takie tytuły, które kojarzysz od razu, typu w Hearthstone'ie na przykład. Jeżeli grałeś, to na pewno kojarzysz.
Mimo tego, że to jest wycinek, to one są wielowymiarowe i mają różne warstwy i po tych warstwach można dochodzić do różnych rzeczy.
Tyle obrazów mi się różnych maluje przed oczami. Jak usłyszałem te kroki Big Daddy'ego, to sobie pomyślałem też o jakimś Elden Ringu.
Wskakujemy w kolejną rundę pytań. Wygląda, że po pierwszej rundzie nie mamy jeszcze żadnego faworyta. Wszyscy radzą sobie bardzo dobrze i każdy ma jeszcze szansę na zwycięstwo. Szczególnie, że w drugiej rundzie trzy pytania będą znacznie trudniejsze i za odpowiedź bez podpowiedzi można wygrać nawet trzy punkty.
Okazało się, że, że poradziłem sobie lepiej niż myślałem. Nastroje nie są aż tak beznadziejne jak na początku.
Nie spodziewałem się, że będzie tak równo. Cieszę się, że po pierwszej rundzie każdy ma wrażenie, że może wygrać.
Jest ono mylne.
Będę walczył, będę walczył.
Ja może już sobie nagram reakcję, że wygrałem. Yes!
W drugiej rundzie zasady są... Słyszysz mnie? Będą trzy.
Co? Po jednej nutce. Hej, przerywam na chwilę. Tutaj Hed, jestem monterem tego filmu. Po raz pierwszy w historii naszego nagrywania zdarzył nam się problem z dźwiękiem i oczywiście w programie na temat dźwięku. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że nie chcieliśmy nagrywać ponownie naszych reakcji i zgadywania i udawać tego. Dziękuję za uwagę. Miłej zabawy w rundzie drugiej. Jakaś fajna, <laughs> jakiś fajny kawałek. Nie, nie mam pojęcia, co?
Nie chcę rzucać, żeby nie zmarnować szansy.
Dobra, poproszę o podpowiedź.
Schodzisz głębiej niż do piekła.
Deeper Than Hell. Jest taka gra?
Jeden dźwięk mi się wydawał znajomy, to takie
Strzelam, że to gra Hellblade.
Nie wiem.
Hades.
Hades, okej.
To było w Hadesie? Czemu tego nie wiedziałem?
Kojarzyłem tylko z takich gier Book of Demons. No i skojarzyłem też grę Succubus polską, w którą grałem, ale nie przyszedłem całej. Mhm. Scena aborcji mnie odrzuciła. To już? Patrz, pewnie mało było.
Jezus Maria. Te kroki wiele mi mówią akurat. Tylko teraz pytanie, która to dokładnie była gra?
Eee, czekaj, bo to był jakiś, no, nie wiem, Counter-Strike.
Broń jest... Yy, ewidentnie ma być realistyczna. Pierwszy Half-Life.
<laughs> C S.
Dobrze, to Counter-Strike jeden sześć.
Niech będzie, że Half-Life.
Zaliczam. To jest Counter-Strike. To jest dokładnie na tej samych asetach, to jest tam, ten sam silnik. Trzy punkty, plus sześć za szybkość. Nie, nie, okay. <laughs> Punkt.
Co wy mi puszczacie? Kurde, znam ten okrzyk na końcu.
Okej, zombie.
O mój Boże, to było przerażające. Jakieś zombiakowe rzeczy chyba.
Duże ilości zombie.
Brzmi jakaś gra akcji, potężne ciosy.
Słyszałem tam chyba jakieś dźwięki bicia kogoś rurą po głowie.
Dobra, będę strzelał, bo mówiłem, że będę strzelał. God of War.
Strzelam, że to Dying Light dwa.
To jest Dying Light.
A, tak. Cofam moją odpowiedź, to jest Dying.
Podpowiedź, proszę.
Dobranoc i powodzenia.
Nic mi to nie mówi. E, jakieś Dying Lighty albo inne.
To jest Dying Light jeden. Mhm. To jest Dying Light jeden, ale uważam, że to jest dobra odpowiedź.
Strzeliłem do dwa tylko dlatego, że jest nowsze.
O! Hola. Słyszycie? Tak, to nadchodzi trzecia runda. Tam jest!
Te dźwięki były mniej ikoniczne, powiedziałbym.
Ta runda była ustawiona, ponieważ spreparowano dźwięki z Dying Lighta, którego bardzo dobrze znam, w taki sposób, żeby brzmiały jak odgłosy demonów.
Tutaj mamy no właśnie coś takiego jak dźwięki zombie. Mogą być z wielu gier.
Będę się ubiegał o anulację tych wyników.
Wydawała mi się trudniejsza, tak? Ale na przykład C S to jest rzecz, którą no jak grałeś w C S a? <laughs> C S. To jest rzecz, którą zgadujesz po po prostu nanosekundzie. Od razu wiesz, że chodzi o C S a.
Wygląda na to, że Kacper w końcu pokazał, co potrafi, ale Hed i Fanggotten nadal trzymają się bardzo mocno. I biorąc pod uwagę, że w trzeciej, najtrudniejszej i dziwacznej rundzie można wygrać nawet dwanaście punktów, tak jeszcze nic nie jest potwierdzone.
Kacper, idę po ciebie. Dobra, nie, nie. Ja wiem, że to jest żart, Grzesiek nagrał, pierdział do mikrofonu.
Musicie mi to puścić jeszcze raz.
Co? Jeszcze raz prosiłbym.
Fascynujący jest ten dźwięk. Nie mam za bardzo żadnego punktu zaczepienia, więc będę musiał prosić o podpowiedź.
Obrzydliwe kosmiczne pieski.
Pieski kosmiczne.
W Half-Life'ie były takie potwory.
To też estetyka tego dźwięku jest taka, tak jak wcześniej mi się kojarzyło, że to jest coś w stylu lata dziewięćdziesiąte. Dobra, nie wiem, Half-Life powiem, ale to na pewno nie jest Half-Life.
Nie.
Brzmi jak jakieś dinozaury. Nie chcę podpowiedzi, bo skoro to są trudne rzeczy, to nie wiem, jakiś Turok.
StarCraft.
StarCraft.
Co?
Ja jestem człowiek Warcraft. To nie, to jestem dumny, że tego nie zgadłem.
To było ze StarCrafta? A widzisz.
Ale odważnie zagrałeś, masz mój dozgonny szacunek.
Dziękuję.
Oczywiście zwycięstwo oddala się z, każdą, z każdym pytaniem. Kto by pomyślał, że zerglingi będą dla chłopaków całkowicie nieznane? <laughs> Co oni wymyślali? Serio, nikt nie zdobył ani jednego punktu.
No, były tam dwie, trzy, trzy, dwa elementy.
Okej, jest to silnik pojazdu.
Był odgłos ptaka.
Fajne dźwięki ptaszków w tle.
Brzmi jak jakiś symulator.
Z perspektywy słuchania to wydawało się, że to mógł być odgłos wycinki drzew, samolotu albo motorówki.
Nie wiem, czy to jest dźwięk silnika pojazdu, czy dźwięk koszenia trawy.
No zdecydowanie jakiś pojazd to jest. To może być Far Cry, Just Cause.
<laughs> Symulator latania awionetką.
Dobra, strzelam, że to Farming Simulator.
Blisko, ale nie.
<laughs> Prosiłbym o podpowiedź, która nic mi nie da.
Nie skupiaj się na grze, tylko po prostu nazwij czynność.
Latanie. Jeżdżenie.
Powiedziałbym, że nazwij czynność to Flight Simulator, ale dlaczego te ptaki tam tak śpiewają? Ktoś leci bardzo nisko, bardzo niebezpieczne. Pull up, pull up!
Jakiś Flight Simulator?
To powiedzmy, że to jest Far Cry.
A, byłeś tak blisko. To jest symulator koszenia trawy.
Naprawdę?
No.
To jest symulator koszenia trawy.
Czyli jednak.
To jest symulator koszenia trawy.
O, kurczę.
Ja myślałem, że to jest ten y, y, Woodcutter Simulator.
O kurde!
No dobra, to było dziwaczne. Nie sądziłem, że ktoś jest w stanie odpowiedzieć na to pytanie w pełnym zakresie punktów i przyznam, że spociłem się na plecach, kiedy Fanggotten powiedział koszenie trawy. Ty jedyny powiedziałeś o koszeniu trawy. To
Pomyślałem, że to jest tak, tak głupie, że to nie może być.
przed ostatnim pytaniem właściwie nic się nie zmieniło, dlatego że chłopaki zdobyli zero punktów z góry na dół, a więc od ostatniego pytania zależy, kto wygra ten kapitalny konkurs.
Kurde, grałem w to na pewno. Nie no, wezmę podpowiedź.
Wstydź się, graliśmy w to razem.
Teraz muszę się skupić. Całe życie przelatuje mi. Don't Starve?
Jedno jest pewne, Hed już nie ma szans na pierwsze miejsce.
Bardzo trudna runda, ale liczę na to, że moi przeciwnicy wywalą się jeszcze mocniej i że podadzą odpowiedzi tak złe, że punkty zostaną im odjęte.
Moje uszy są... pragną dźwięków, więc sama estetyka dźwięków mi się kojarzy z jakąś platformówką trzy D, więc poproszę podpowiedź, już bym tutaj nie wyszedł na zero.
Wstydź się, graliśmy w to razem.
<laughs> A, o, o. Nie to, nie to. Może to. Okej. Dobra. Czy to symulator kuriera?
Tak, a jak on się nazywa?
Eee... Ja używam nazwy, którą my oficjalnie się y, posługujemy.
Zagrajmy w symulator kuriera.
Kacper ledwo, bo ledwo, ale urwał jeden punkt, co zapewnia mu już piętnaście punktów, ale Adam ma tych punktów jedenaście. Jeśli odpowie poprawnie na to trzecie pytanie, zapewni sobie remis i dogrywkę.
Dobra.
<laughs> Symulator kuriera? Nie, znam ten dźwięk. Czekaj, w co to było? No ta muzyczka. Z czego ona jest? No przecież ja to znam. Nie no, muszę, muszę mieć podpowiedź.
Wstydź się, graliśmy.
W symulator kuriera.
Tak.
Symulator kuriera, to nie chcę podpowiedzi. Powiedziałem to już wcześniej. Dobra, okej. Po prostu dajcie mi te punkty.
To była gra, którą Adam wybrał do programu i jej nie rozpoznał. Zdobył jeden punkt dopiero po podpowiedzi. Jednym słowem ma dwanaście punktów i zasłużył na drugie miejsce.
Ja już od początku wiedziałem, że jestem wskazany na to, żeby przegrać ten program i że zostanie to tak ustawione, żebym dostał dźwięki, których nigdy bym nie rozpoznał.
Dowiedziałem się czegoś o sobie. Dowiedziałem się tego, że powinienem bardziej ufać swojej intuicji. Okazuje się często ona y, słusznym głosem, prawdziwym. Ja sobie potem wszystko komplikuję i zaznaczam błędne odpowiedzi. Dziękuję, że mi to umożliwiliście.
No i co? Mówiłem? <laughs> Kiedyś zasnąłem w fabryce metronomów, dzięki temu byłem w stanie wygrać to niesamowicie trudne wyzwanie. No, <laughs> trudne, zależy dla kogo. Wyczyśćcie uszy.
Ale spokojnie, bo to jeszcze nie koniec. Kacper zdobył pierwszy duży punkt w naszym sezonie konkursowym. Tak, czeka nas więcej kapitalnej rozrywki zgadywania gier.
Moim ulubioną kategorii, kategorią dźwięków są dźwięki skaczących postaci w grach pierwszoosobowych. Najczęściej jest to coś w stylu Taki, takie klimaty. Jeżeli ktoś potrzebuje do gry dźwięku, to może użyć tego za darmo.
Najfajniejsze w dźwiękach growych, zaraz powiem, jaki jest mój ulubiony, jest to, że one często się powtarzają, są dokładnie takie same, to jest nierealistyczne, więc na przykład walczysz z kimś, dostaje obrażenia i masz takie
Śmieszy mnie dźwięk z Robloxa, czyli uf, uf, uf.
Jako że mam sto dwadzieścia godzin w Elden Ring, to właśnie dla mnie fantastyczne jest to, że oni używają tych samych dźwięków w każdej grze. Tam jest taki dźwięk pierwszy, który słyszysz, jak, ot- jak otwierasz menu i on jest, on tak brzmi tak.
Płał, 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 płał.
<laughs>